Siemaneczko, z tej strony Kostek32_7 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie farma żelaza, jak prosiliście w komentarzach. Tak więc ogólnie tam jest nasza, tutaj jest nasza farma wieśniaków. Jak ktoś nie widział tamtego odcinka z farm, to polecam obejrzeć i tutaj już dałam mu profesję. A tak więc wyjdźmy stąd i zajmijmy się farmą żelaza. Tak jak mnie prosiliście w komentarzu. Więc tutaj mamy potrzebne itemy. 3 łóżka, dwie, tak, 4 skrzynki, 6 wiaderek wody, name tag z nazwą, którego będziemy nazywać zombiaka. Ja mam taki. 3 wieśniaki, blok budowniczy. On nie musi, to nie musi być gładki kamień. Cokolwiek. Kompostownik, 3 leje, wiadro lawy, pół płytki, szkło i dębową tabliczkę. Tak więc widzimy się w trakcie budowy. I ogólnie nie zapomnijcie ogólnie zostawić łapeczki w górę i suba na moim kanale, bo tyle osób nie subskrybuje mojego kanału. No szok. Zmieńcie to i zostawcie subika, będę bardzo wdzięczny. Lecimy po 100 subów. Tak więc bierzemy się do budowania. Pierwsze co, to będziemy musieli wybudować wieżę na 20 wysokości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 2 na. Tutaj dajemy kompostownik. Na kompostowniku kładziemy dwa klocki. Niszczymy ten jeden. Tutaj dajemy gładki kamień. Tutaj dajemy zombiaka do tego. I go nazywamy name tagiem. No. Tak więc lecimy. Możemy tą wieżę w ogóle już zburzyć. Ona nam do niczego nie jest już potrzebna. I pamiętajcie, żeby robić tą farmę na Nie na pokojowym trybie, czyli peaceful, bo wam się wtedy nie będzie respiły mobki, czyli zombie wam się nie zrespi. Tak więc lecimy do następnej części. Dobra, teraz będziemy robić miejsce dla villagerów, tak więc robimy tutaj trzy bloki i tutaj te dwa bloki niszczymy, żeby powstało takie coś. Robimy sobie tak i tutaj dajemy trzy łóżka. O, tutaj. Teraz bierzemy szkło. Dajemy tu, tak. I robimy obramówkę ze szkła. I tutaj musimy dać trzech villagerów. Ogólnie to musimy tą obramówkę, żeby zombiak tutaj. I one będą się w nocy budzić, ci villagerzy. I będzie się respił golem. Na szkle się nie zrespił, bo wiadomo. Na dole się nie zrespi, więc teraz będziemy robić górną część, tam gdzie się będzie respił golem. I jeszcze taka ważna rzecz, jeśli macie farmę, to zróbcie tak. Bierzecie tory zasilane i zwykłe, bierzecie redstone torch, no i musicie jakoś do wagonika sprowadzić villagerów i przetransportować ich do farmy. Tak więc teraz będziemy górną część farmy się zajmować, tak więc. I tutaj jest taka mała wstawka, bo popełniłem tutaj jeden błąd. Tutaj nie budujecie, tylko tutaj musicie pół płotki dać. O, tak jak ja teraz. O, i tak musicie. Tak więc przepraszam, że o tym zapomniałem. Tak więc lecimy już do budowy góry. Dobra, tak więc teraz będziemy budować górną część. Trzy, robimy trzy, tutaj niszczymy. I tak musimy zrobić. Tak. Tutaj musi być 8 na 9 platforma. 2, 3. O, widzicie, już się zrespił golem. Ale na razie go tutaj nie potrzebujemy.
Ogólnie to nie musi być, nie może być tutaj szkło ani liście, bo się wtedy Enderman chyba nie zrespi. Znaczy, jaki Enderman? Sorry, przepraszam. Golem się nie zrespi. Chwila, na ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I to połączamy i wypełniamy tutaj. Wypełniamy. Tak. I robimy... O, już nam się tutaj golem kolejny zrespił. My go tutaj nie chcemy, tak więc spadaj. No, a teraz będziemy robić, że golem będzie spadał, znaczy ginął i no, będziemy zdobywać, wiecie. Dobra. Dobra, teraz tak, musimy to wszystko obramówką, zrobić obramówkę na dwie kratki ze szkła. Tak więc kładziemy tutaj. I nie no i jak w tamtym filmie było głosowanie, to w tym też będzie głosowanie. Ogólnie, dobra, teraz patrzymy, gdzie są nasi villagerzy. Tutaj są, tak więc tutaj robimy dziurę. Tutaj. Bo dziura nie może być pod villagerami. Musi być koło, czyli tu. Teraz robimy miejsce na lawę, czyli tutaj dajemy tabliczkę, tu i tu. A nie, tutaj, przepraszam. I tutaj dajemy lawę. Teraz w każdym rogu wylewamy wodę. I jeszcze tutaj po środkach wylewamy i golem teraz, jak będzie się tutaj respił, to będzie wpadał do tej lawy. No i jak widzicie, żelazo jest. Teraz zrobimy system tam, gdzie będą leciały. Tak więc tam gdzie będą leciały te przedmioty z golema. Robimy tak. Robimy tak. Tak. Tutaj skrzynię.
Albo nie. Tu jeszcze jeden lej, tak, żeby był w tą stronę. I dopiero teraz skrzynia. I sobie zrobimy jakieś wejście tu, żeby... Chwila, nie wodą. Na przykład scaffoldingi. Gdzie one są? Właśnie nie wiem. Tutaj. Robimy sobie wejście do góry, tylko... A, jednak nie. Nie musimy poczekać, albo... Nie. Chwileczkę. Budujemy się do góry. I jak tutaj już będziemy, to zróbcie sobie tutaj taką platformę. A, chwila, jak wangolem tak nie chcę iść? Chwila, zrypałem. Chwileczkę, zaraz do was wracam. Dobra, już to zrobiłem. Po prostu trzeba było tutaj dać wodę, tutaj dać wodę i tutaj dać wodę, no i już golem spadałem. I uwaga, farba działa tylko w nocy, wiem. To jest dla was szokująca wiadomość. Myśleliście, że cały czas będzie chodziła, a tu nie, w nocy tylko działa. Dlaczego? Bo nie wiadomo czemu, ale villagerzy boją się zombiaka tylko w nocy, tak więc zróbmy sobie dzień, day, znaczy noc, sorry, night. I one się teraz boją, jak widzicie. I zaraz tutaj się golem zrespi. Już w sumie tutaj się zrespił golem. I ta farma nie jest dość taka wydajna. O, widzicie? Zrespił się i od razu do lawy. Ona nie jest aż tak wydajna. Może kiedyś, kiedyś zrobię wydajniejszą. Ale to jest farma po prostu dla początkujących.
I mamy 14 żelaza, cały blok i 5 żelaza. No, tak więc jak Wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, suba na moim kanale wraz z dzwoneczkiem. I piszcie w komentarzu, co chcecie nexta. A ja się z Wami żegnam. Na razie, cześć.